Witajcie w Cywilizacji 7. Kontynuujemy naszą ekspansję. Bardzo niełatwą ekspansję, bo jak widzicie, no mało tego terenu do przemieszczania mamy. O, co to? Rzym. Okej, to w Rzymie lepiej. W Rzymie lepiej, bo tylko tam budujemy. To na łąkach. Dobra. To akurat będzie spoko. A, i to poszło tam. No dobra. Tak, poszło tam. Tak. Cóż, mamy was. Ale was jeszcze nie możemy przekonać do siebie. I musimy iść w górę chyba. To już jest dół mapy. Więc mam nadzieję, że będzie jakieś przejście, choć chyba tam byli ci źli. No ale już za późno. No właśnie. To wiesz co? O, może zrobimy unik. Tak zwany. Czy my znosimy jakiś cud? Nie. A, to na razie kulturka. Okej. Dystryktów. Złoto czy żywność? Żywność. Będzie lepiej na pewno. No dobra, no tu mamy... Nie mamy lądu. Chodź. Ale wyspa. Normalnie. Szaleństwo. Troszkę mi się coraz mniej podoba ta mapa. Okej. Dobra, jesteśmy na dobrej drodze. Tutaj no jeszcze punktów nie mamy. Mamy bibliotekę, więc troszkę szybciej będziemy wszystko osiągać. Z złotem jesteśmy na minus. W ogóle jest bida z nędzą. Ogród koszary. Wybudujmy ten ogród. Mimo że widać, że tutaj... Tu gdzie biblioteka? 4, 5. No dobra, niech będzie tutaj. No niestety nie mamy łatwej mapy, łatwego początku. Może coś się uda jednak jeszcze wykombinować.
Jako pierwszy zbudował mur o długości niemalże 103.
Dobra, to mamy większą produkcję, ale przyda nam się kasa. Niestety.
No idź tutaj, robimy. Musimy ominąć te kłopoty. Nie umie swoich granic, kurde, pilnować. To się mało dzieje. Dziwi mnie, że on się jakoś nie rozbudowuje. Albo gdzieś popłynął. Choć no też my mamy mały limit. I na razie to też bym nie chciał. A ty już to wybudowałeś? Kiedy? Dobra, dawaj ten stateczek. Tutaj. Okej, no to może pójdziemy tu i odpalisz. Dobra. Pomiń turę. A nie, nic nie muszę, dobra. Chciałem pominąć turę jednostki, która nie ma ruchu.
Świat jest sceną. Wszyscy mężczyźni i kobiety, zaś tylko aktorami.
Koloseum tego 7 z epoką, można mieć łączy dystryktu. I limit. Bardzo ładnie. Na razie zostawmy to. Bo my sobie opracowaliśmy Koloseum. Dobra. Mistrzostwo. To może jeszcze nie. Obywatelstwo. 25% tu. Uhuhu. A to ja bym chciał taki buścik. 25%. To nie jest mało. Okej, tu jest dużo płycizn. To też tak średnio. Może tu już nie ma niebezpieczeństwa, może sobie już poradził. No dobrze, dobrze. Mamy dalej iść. Tylko którędy? Bo stolicę mamy tutaj, tak? Pałac. Raz, dwa, trzy. Więc no tutaj jeszcze te pola możemy zgarnąć. Ale tu za bardzo już nie ma takiego co brać. Możemy tutaj niby udawać, że są farmy, ale no wiadomo. Minus 4 złota. Kurde, pomnik też kosztuje. No to idziemy pod kurek. Aż jeszcze jeden kupiec. Dobra. Jeszcze jeden kupiec. Musimy troszkę nadrabiać nasze braki.
To ja wiem. Spoko. Rybki mamy. Czajnik. Czajnik, czajnik. Czy tutaj coś jeszcze mamy? Raz, dwa, trzy. Nie no, tutaj nie sięgniemy. Raz, dwa, trzy. No ten jadeit. No, przydałby się. Ale o, zróbmy to tak. Łatwiej będzie do niego dojść. Słabe deale, chłopie. Słabe to. O proszę, chyba sobie poradził. Okej. Może ja stworzenie unikalnego ulepszenia. Zapewne plus 2 złota. Okej, czyli plus 4 złota. 1 złota za każde miasto, które jesteś suzerenem. Uuu. Lapis lazuli w stolicy. Uuu. No tu... To lepsze, to lepsze. O proszę. Odblokowano cywilizację, no to fajnie.
Ci, którzy lubią atakować i pokazywać swe męstwo oraz lojalność, powinni tworzyć kompanię.
No dobra. Tutaj w sensie na jednostek piechoty. Okej. 50. Na polach z latarnią morską. Dobra. Niech im będzie. Musimy mieć większą armię. Czyli i łucznicy. Bo sami łucznicy może wystarczą. Choć nie. Aha. No ale do początkowej obrony to może. Dowódca. 12 tur. Legion. Tak. I osadników. No niestety musimy jak najwięcej zrobić ekspansji. Szkolenie jednostek. Dobra, to na razie Dwa po prostu w każdym innym mieście. To na razie nie, bo tutaj mamy 4. O. I tak to możemy zrobić. Dobra. Teraz dwie tury. Może troszkę się to polepszy. A i tu jesteśmy odcięci. No super. Popłyń sobie tam. Okej, z nimi możemy handlować albo z nimi. To tu. To niech będzie tak. Mamy tutaj, o, rozgościmy się. Ci też tak słabo się rozbudowali. No ale też nie wzięliśmy jakiegoś wysokiego poziomu trudności. Może trzeba byłoby, no ale jakbyśmy mieli wyższy, to ja nie wiem, jakbyśmy sobie tutaj poradzili. I tak nie jest łatwo. Okej, no to ja wiem. Mamy budować cudy. Nie, nie, ty nie. Ty idź. O, tak, drogę nam wybuduj. Tak to może być. Czuwaj. Czuwaj, żołnierzu. Bo my już nie dajemy rady.
Kiedy byłem młody, myślałem, że pieniądze są najważniejszą rzeczą w życiu. Teraz.
No dobra, to mamy hajs. Nauką jeden kodeks. Tak, poproszę 4 tury tylko. To nie jest źle. O kurczę, ile tu wody. Co to ma być? Dlaczego? Aha. Cele mu nie pasują, no. Ty nie popłacz. Okej. O Boże. Niedobrze, niedobrze. Ten tu przypłynie, więc ty uciekaj w dół. Legion. Legion, Legion. Zapraszam. I łuczników gdzieś tutaj. Rubiny są bardzo fajne, więc musimy tu się okopać i nie wpuścić naszego Francuzika. Tak wygląda jak Francusik.
Uuu. A tak, on jest taki... No ja wiem. Jest wojowniczy, kurde. Dobra, my tutaj mieliśmy się rozepchać chyba jeszcze, bo się stykamy granicami. No właśnie. Więc nie możemy pozwolić, żeby nasze ziemie zostały zgrabione. A tu dalej woda. Kurczę, no. Będzie ciasno, będą wojny. No kto to wymyślił tą mapę? Jak ja tu mam...
Słowo mówione podbija wszystkie myśli, a słowo pisane.
Jak ja tu mam cuda budować? Tu się nie da. No nie da się, panie. SKM to jeszcze nie mamy, raczej nie będziemy tak łatwo mieli. Willa do zadowolenia. No przyda się. Starożytne mury, łaźnia. Targowisko. Przede wszystkim targowisko. Choć nie, pomnik, bo jednak musimy być kulturalni. 4, T. Gdzie tu spichlerze mam budować? Ołtarzem. Proszę bardzo. Będzie pomnik. I teraz tak. Aha, raz, dwa, trzy. I no. Te rzeki będą wylewać. No właśnie. Ryzyko powodzi. I to nie będzie fajne. Raz, dwa, trzy. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I byśmy musieli gdzieś tutaj się wcisnąć, żeby było w miarę bezpiecznie i w miarę byśmy mogli się tutaj rozgościć. Proszę, armia. Armia pod... Gdzie są łucznicy? Tutaj się skitrali. Armia pod granicami. Okej. Nauka na razie, no ale lepsza pasywna nauka niż żadna nauka. Nie ma co tamto. Ty tutaj. No się granice kończą. Tego, co możemy odkryć.
Po zebraniu się zgromadzenia starsi udzielili odpowiedzi.
Święto kulturowe. O, bardzo fajnie. Produkcja przeznaczona szkolenie jednostek. Kurczę, jakie fajne rzeczy. To wywal na rzecz tego z kulturą. No, to jest mocne. To wywal honor na to. Proszę bardzo. Tak to się możemy bawić, kurczę. O, i mamy otwarte granice. No dobrze, czy mamy tutaj coś takiego z terenem? Fajnie nawet. O, to takie... Limit osiedli 12, ale no ideę Rzymu przydałoby się w końcu zacząć opracowywać. Nie ma co tamto. 6, 8. No tutaj to się rozwija bardzo fajnie. I może w miasto zamienić? Dobra, niech będzie. No właśnie. I złoto na razie sobie zostawimy chyba. Zakupy to takie drogie, choć starożytny mur, spichlerz. Mur to tutaj wybudujemy. Aha. No właśnie, mało produkcji masz, panie. Sobie podnieść tą produkcję. Wszędzie 3. Tutaj. Bo tutaj przynajmniej drewienko jest. Okej, i macie dodatkowy ten. Zasób dodatkowy plus 3 do produkcji. Dobra. Haha. <laughs> Idziemy w gospodarkę jednak. Nikt się tego nie spodziewał. No dobrze. Płyńcie, płyńcie. O nie, i zginęli. I biedacy zginęli. Nie no. Tutaj miałeś właśnie zrobić ładną drogę. No właśnie. Wiem, że są specjaliści, no ale Nigdy nie ma prosto. Ale no tak, minus zadowolenie, więc proszę pana, proszę mi tu takich rzeczy na razie nie proponować. Tu przynajmniej jedno zadowolenie więcej. Dobra, tu złoto. Choć nie. Tu 4-4, dobra. To się na razie tylko tutaj opłaca. Targowisko, bo my złota nie mamy, chłopie. Jak ty chcesz tutaj zarabiać? Tam ci biblioteka. Mhm. Tu jedzenie robimy. Jaki nieporadny ja teren tutaj mam. No fajnie, po port, po tamto. Dobra, niech będzie. A tutaj gdzieś zginął mój zwiadowca biedny na morzu. Ach, niedobrze. No to jeszcze musimy mapę. No tutaj nie mamy gdzie się rozbudować. Panie zwiadowco, my tu musimy gdzieś na górę iść. Będzie ciężko za chwilę. Okej. No dobra, wybudował sobie targowisko. Jest troszkę lepiej. Ale nie powiedziałbym, że super. Aha. Łucznicy. Taka bida trochę. Ledwo finansowo w ogóle wyciągamy. W pałacu tak bym nie chciał. Niech będzie to. Nauki kultury. Nie, produkcja. Miejmy coś z tej produkcji. A w ogóle cudów nie możemy? A mamy cudy jeszcze. No właśnie, to ja powinienem cud tutaj budować. Albo tą unikalną dzielnicę, ale ona złoto kosztuje. Co to ma być? Koloseum tego osiedla. Okej. 9 tur. W pełni ufortyfikowany. Okej. Mur. O, to jeszcze fajniej. 11 tur.
Dobra, to ty tu, tu rób tu. O. Tak nie, rób tak. Niech już to sobie wybudują. O, niech będzie. Łucznicy. No właśnie. Jeszcze.
Łatwiej znaleźć ludzi, którzy dobrowolnie pójdą na śmierć, niż tych, którzy są gotowi cierpliwie znosić ból.
Okej. To też takie wojskowe rzeczy. No wiem, mamy unikalne budowle. Nie przesadzajcie. No dobra. O nie. My to chcieliśmy. To nie. Nie no, my co innego, dobra. Uff. Wiem, wiem, wiem. Jest wielce niezadowolony. No ale co poradzić. Nie Legion. Wy. A on tu się rozbudował dalej. No to hihi, my też. My też, drogi panie. I nie damy zabrać sobie rubinów. Czy tych rubinów? Tych rubinów. Imigranci by się teraz przydali. No ale cóż. Nie można mieć wszystkiego. No jedne rubiny nam ukradł. Bezczelne. Raz, dwa, trzy. No nie wiem, tu coś się wybudować, ale to tylko, żeby go przyblokować.
Nawet wielki cieśla nie porzuca swego sznura.
Kultura.
Łatwiej znaleźć ludzi, którzy dobrowolnie pójdą na śmierć, niż tych, którzy są gotowi cierpliwie.
Dobra, dobra. No, w kulturkę. Kulturka. O, bardzo chętnie. Małe zadowolenie. No, bez przesady, bez przesady. No. Darmowy awans, szaniec. Czy ty masz awans?
Nie. A, czekać. Tu coś widzę, tu coś widzę. Halo. Dowódca. No kurczę, no. O to chodziło. Bastion szaniec. O, szybciej się fortyfikują. No właśnie. No dobra, mamy wystarczającą ilość, aby tutaj zacząć zagadywać. Nie ma innej opcji. Bo jednak te plusiki są fajne. Kulturka. Plus 2 do zadowolenia, ale minus do złota. Fajnie, fajnie. Tylko, no właśnie, produkcja. Produkcja, produkcja i produkcja. Musimy rozwinąć tą produkcję. Tu jest jakieś złe miasto. Kurczę, no.
Unikaj omawiania szczegółów polityki publicznej na publicznych spotkaniach.
O, fajne, fajne. List do bóstwa, okej. Historia toczy się dalej. O, też fajne. No i tutaj ciąg dalszy rozpychania się. Proszę bardzo. Tak to niestety musimy robić. I tutaj sobie postawić, i tu sobie postawić. No cóż. A czy jesteśmy w stanie... O, mur sobie postawić. Taki trik. Oj, tam są niezadowoleni. Bo coś tam pewnie. Nieszczęśliwi. No właśnie. Nie wiadomo dlaczego. No nie. Oni też mają statki. O kurcz. Huragan. No to naszego chyba kolegę przetrąci ten huragan. Czy nie? Czy go... To ja wiem. Łe. Po co w ogóle go robią, jak nic nie robi?
Unikaj omawiania szczegółów polityki publicznej na publicznych.
Dobra, dobra.
Teraz możemy iść tu plus 1 do osiedli. O, plus 5% do żywności, złota. Okej. To może być fajne. I to daje nam złoto i zadowolenie i razem się fajnie kombi. No to fajnie. No musimy sobie jak najszybciej wybudować. No i dawaj. No dobrze. Ale to już będzie to wszystko w tym odcinku, także trzymajcie się i cześć.